Hubert z YouTube'a zadał mi pytanie, czy można formuły zapisane w formie tekstowej, tak jak widać w kolumnie B, zamienić tak, aby je Excel zaczął interpretować, czyli dołożyć znak równa się na początku, aby zaczęły być wyświetlane wyniki tych formuł, a nie same te formuły. Nie znam sposobu bez użycia VBA, który potrafiłby bezpośrednio na tych wartościach tutaj zadziałać, ale możemy zrobić to w kolumnie obok. Do dzieła. Po pierwsze, wpisuję znak równości, otwieram cudzysłów i wpisuję w cudzysłowie znak równości i zamykam ten cudzysłów. Więc będę chciał, aby moja formuła wygenerowała mi znak równości i dołączyła do niego to, co mam obok, czyli wartość z komórki B3. Zatwierdzam to Enterem, kopiuję do samego końca w dół i w ten sposób uzyskałem to, co faktycznie powinno być wpisane do komórek. I teraz chciałbym się spod spodu pozbyć formuł, tej formuły, którą przed chwilką zbudowałem, więc kopiuję to wszystko, wklejam specjalnie jako wartości. Spójrz, teraz w komórkach mam tylko i wyłącznie równa się 8 razy 5 i teraz chciałbym, aby zaczął Excel to interpretować jako poprawną formułę, a nie jako tekst, który ma znak równości na początku. Więc co robię? Zaznaczam to wszystko i jeden z ciekawszych sposobów, jakie znam, to jest taki, że klikam teraz w kartę dane, przycisk tekst jako kolumnę i od razu klikam zakończ. Excel zastosuje format ogólny na tych danych, nie będzie ich rozdzielał i tak jakby każdą z tych wartości od nowa wpiszę do komórki, więc jeżeli komórka będzie w formacie ogólnym i taka wartość zostanie wpisana, to Excel ją zacznie interpretować jako normalną formułę. Sprawdźmy to. Klikam od razu zakończ. Pyk. I mam wyniki formuł, ale pokażę Ci jeszcze fajniejszy, szybszy sposób, którego kiedyś nauczyłem się od Billa Szyszka. Zapnij pasy. Ctrl Z, aby wycofać to do momentu, kiedy mam formuły, które generują mi równa się i zawartość z komórki obok. I zobacz, co można teraz zrobić. Zaznaczam te formuły, Ctrl CC, aby uruchomić schowek. W schowku mam teraz te wartości i w to samo miejsce, które mam zaznaczone, wklejam to ze schowka. Klikam i <laughs> spójrz, Excel od razu zaczyna interpretować te formuły, czyli od nowa te wartości do komórek od razu wpisał i zaczęło to działać. Jeżeli znasz jeszcze fajniejszy, szybszy sposób, daj znać w komentarzu pod filmem.